Ja jestem Rafa, oto jest kolejny film na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku robimy dom ze stretch folii. Jak widzicie, jest tutaj już ten, jest już tutaj szała, zaraz go będziemy rozwalać i mamy przygotowane pięćset metrów stretch folii. No rzucaj. Mamy pięćset metrów stretch folii, zaraz będziemy owijać wokół tych trzech drzew, trzech drzew i wyjdzie nam domek ze stretch folii, słuchajcie. Bardzo się cieszę, zaraz zresztą operator łap, operator i zaraz będziemy rozwalać ten, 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 zaraz będziemy rozwalać ten szałas i będziemy po prostu tutaj owijać tą stretch folię i będzie po prostu super, super film. Na koniec powiem wam jeszcze fajną, bardzo ważną informację, którą wymyślił operator. Dobra, ale to na razie tyle i teraz leci, lecimy do rozwalenia szałasu. Chodź zobaczyć, jak się rozwaliło. Zobacz, jak ten. Widzicie, jak się rozwaliło? Teraz będziemy rozbierać to do końca. Porozbieramy i zaraz owijamy stretch folię. Ale słuchajcie, kochani, już robimy właśnie w tej chwili pierwszą rundę dookoła tych trzech drzew. I zaraz, już zaraz skończymy. I słuchajcie, taki nie będzie, będzie, mniej więcej będzie pomysł tego filmu. No i będzie chyba spoko, nie? Dlatego teraz bez przedłużania już lecimy dalej, żeby to skończyć. Widzimy się za... Dobra, słuchajcie, już mamy teraz w tej, w tej, w tej momencie mamy ściany. Ja teraz nie umiem za bardzo wejść, bo chłopaki mnie tu owinęli, ale to nic. Słuchajcie, mamy ściany, one nie są zbytnio mocne, ale to wystarczy, zaraz jeszcze owiniemy parę razy. I teraz będziemy robili tutaj sufit. Będziemy owijać tak, że owijamy tutaj i od razu będzie się nam robić podłoga. Operator, iść troszkę dalej, pokażę, jak to wszystko tu mniej więcej wygląda. I to ma tak mniej więcej półtora na półtora, tak jak właśnie zamierzałem, żeby to wszystko wyglądało. No i słuchajcie, tutaj wiatru w ogóle nie ma totalnie. W zimę nawet tu nie będzie śniegu i jest nawet kozak, słuchajcie. Zaraz będziemy robić sufit. No i będzie gitara. Lecimy dalej. Dobra, kochani, słuchajcie, już skończyliśmy to robić, ale jeszcze wam tego nie pokażemy, ponieważ tak, jeśli jesteście nowi na tym kanale, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału. Tu wam się pojawi czerwony przycisk, taki sam czerwony przycisk kliknijcie tam na dole i zostawicie także dzwoneczek, żeby was nie minął żaden kolejny film. I słuchajcie, jeśli zostawicie pod tym filmem sto łapek w górę, dobrze, operator powiedział, jeśli zostawicie sto trzydzieści łapek w górę, to robimy oto w tym noc.
sto trzydzieści.
Ale słuchajcie, jeśli to już zrobiliście, dam wam pięć sekund na to, żeby zasubskrybować kanał i zostawić łapku, łapki w górę. Dlatego odliczam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Słuchajcie, jeśli już się zdążyliście, to dobrze, jeśli nie, to trudno. To po filmie możecie zasubskrybować. A teraz zobaczcie, co nam wyszło. Proszę bardzo. Taki stretch fold, kurde! Dobra, słuchajcie, to jest bardzo odporne. Jest tutaj tak, zrobiliśmy bardzo mocną, bardzo mocny sufit, bardzo mocną podłogę, ściany są także mocne. Chodź pokazać operator dookoła, znaczy kamerzysta. Tutaj są wszystko, jest bardzo, bardzo odporne. No nawet na tym można się położyć, tylko wolę nie, żeby nie zniszczyć za bardzo.
To jest bardzo odporne.
No i co? Bardzo fajnie wyszło. Jeszcze chodźcie zobaczyć tak teraz z daleka. Także tak się to prezentuje. Pokaż kamerzysta jeszcze podłogę. Jest podwyższona, także nic nam nie będzie przychodzić. Także jak będzie deszcz, to nam deszcz też tego nie zaleje. No i będzie po prostu super. No i słuchajcie, wyszło. Użyliśmy, pokaż operator na chwilę, tyle nam zostało jeszcze tej folii. Możemy w następnym, a i słuchajcie, może kiedyś, jeśli jeszcze kupię tą stretch folię, zrobimy tu po prostu piętra, ale to już na innym miejscu, bo te drzewa, tamte drzewo jest takie załamane w ogóle i może wyżej piętra, może nam nie wyjdzie. No ale słuchajcie, domek nam wyszedł, co tu więcej mówić. I słuchajcie, teraz będziemy robić otwór i będziemy do środka wchodzić. Dlatego lecimy. Sorry, że patykiem, ale mogliśmy sobie wziąć nóż. Ale trudno. Patykiem też się da. Już prawie jestem w środku. Tego się nie da otworzyć. Zróbcie cię, bo tego się nie da otworzyć. Tak wygląda właśnie od środka wszystko. Ściany są bardzo mocne. No i ogólnie, i ogólnie wszystko jest bardzo mocne. Dobra, słuchajcie. Teraz wam pokażę od środka, ale słuchajcie, widzicie, że mam teraz inne ubrania, co nie? A to tylko dlatego, że nagrywamy to kolejnego dnia, ponieważ wczoraj to, co oglądaliście przed chwilą, czyli przed chwilą po prostu, e, zapomniałem nagrać od środka, jak to wszystko w środku wygląda, więc teraz wam pokażę, chodźcie zobaczyć, w ogóle patrzcie, wejście było tutaj, ono już jest teraz zaklejone i jest zrobione tutaj. Jest po prostu tutaj i teraz będę tam wchodził i, i teraz tam wejdę sobie, a i wchodzimy oczywiście bez butów, no bo oczywiście kulturka, nie? Masnerka, nie? Materka. Teraz wskakuję do środka. Podaj kamerzysta mi telefon. I jestem, kochani, słuchajcie, w środku. Tak się to prezentuje. Można sobie poskakać. No i jest Hubert z gitarą. No i co tu więcej mówić. Ściany są mocne, jak można zobaczyć. O, odporne bardzo są mocne. O, widzicie, tu nawet kolega wskoczył na dach. Nic się nie dzieje. No to co? To słuchajcie, sto dwadzieścia, sto trzydzieści łapek w górę, nagrywamy w tym właśnie live'a. No i co, nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, tu wam się jeszcze raz pojawi czerwony przycisk do subskrypcji. Kliknijcie tak, także dzwoneczek, żeby was nie ominął każdy, żeby was nie, nie ominął każdy kolejny film. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie także komentarz, czy wam się to podoba. No i do kolejnego filmu. Na razie.